Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak i dzisiaj bardzo szybka recenzja szybkiej gry karcianej Super Hot Card Game. Super Hot Card Game jest to gra wydawnictwa Board and Dice, która dopiero za jakiś czas pojawi się na rynku. I ja w tym momencie mam taki, można powiedzieć, prototyp, wersję demo. Mamy tutaj grafiki zbliżone do finalnych, czy wykonanie zbliżone do finalnego, ale to, co ja mam i to, w co grałem, to jeden z wariantów gry. W grze będą cztery warianty. Ten wariant to jest wariant solo. Będzie wariant kooperacyjny dla dwóch graczy, wariant 1 na 1 i wariant 2 na 1, a więc ostatecznie jest to gra dla 1 do 3 graczy. No i gra opiera się na grze Super Hot, w której po prostu strzelamy. I tutaj też dosłownie strzelamy, unikamy kul lecących do nas i staramy się wykonywać zadania. I jest to gra w, można powiedzieć, w zarządzanie płynnością talii w pewnym sensie. Jest to coś nowego, jest to coś innego, nie jest to taka typowa gra karciana, także zobaczcie, bardzo szybko Wam to wyjaśnię. Mamy zestaw kart i na początku tasuję, dobieram 4 karty. Mamy też wyłożone 6 kart odkrytych, karty kul i karty zadań. Wykładamy jedno zadanie i możemy je wymienić, aczkolwiek i tak później będziemy musieli je zrobić. I celem gry jest zrealizowanie jednego zadania, później dwóch i później trzech. Gdy się to uda, wygrywam grę. W innym wypadku, jeżeli skończą mi się karty, jeżeli na przykład będę miał zapchaną rękę kartami kul, to albo skończą się karty nabojów, tak? Nie kul, tylko nabojów, czyli jak będę miał zapchaną rękę kartami nabojów, albo one się tu skończą, też przegrywam grę. No i teraz w dużym skrócie runda wygląda w taki sposób. Najpierw zagrywam karty, kupując, można powiedzieć, albo broniąc się przed kartami na stole. Dla przykładu mam taką rękę, a więc mógłbym te trzy karty położyć, żeby zdobyć tą kartę, albo te cztery, żeby zdobyć tą kartę. Tutaj na dole jest koszt. Koszt to będą zawsze czerwone symbole, szare symbole albo miks tych symboli. A powiedzmy, że chcę kupić sobie tą kartę, tą zachowuję w ręku. Kartę zdobytą odkładam sobie tutaj, w tym miejscu, także ona do mnie zaraz trafia. A karty wszystkie, które użyłem, kładę i dokładnie karty leżące przed nimi odkładam na mój stos kart odrzuconych. Także zdobywam karty na dwa sposoby, kupując je do ręki, ale też im więcej kart zagram, tym więcej kart trafia na mój stos kart odrzuconych. I na końcu te karty, które tutaj zostały, jakoś działają. Większość kart nie ma działania, ale sporo kart, szczególnie właśnie gościa z pistoletem czy gościa z shotgunem strzela. Więc tutaj dwóch panów idzie w moją stronę i strzela do mnie.
I dostaję dwie kule, a także trzy karty kładę na ten stos kart odrzuconych. Przesuwam karty, wykładam do czterech i dobieram to, które kupiłem i dobieram do czterech kart. I tak to wygląda. W kolejnym ruchu znów coś robię, na przykład mam plan, dobieram dwie karty, jedna nie mam i teraz tasuję moją talię. No i teraz kombinuję sobie dalej. Dobieram kolejną kartę dzięki tej. No i już mogę teraz zrobić trochę więcej rzeczy, na przykład te 5 kart użyję na tego pana. No i znów dobieram go tutaj, odkładam, przepraszam, 4 karty tu, a łącznie użyłem w ogóle 6 kart, a więc wszystko, co tutaj mamy, trafia na mój discard, to trafia na ten discard i wykładam kolejne karty, a więc karty płyną, zużyte karty trafiają tutaj, prawda? I one później trafiają do tej talii, odkryte karty trafiają do mnie, chyba że się jakoś ich szybciej pozbędę, tak jak na przykład kule, które tutaj lecą. Gdyś ich uniknę albo się ich pozbędę za pomocą faceta z kataną, to je odrzucam. Jeśli nie, to kule najpierw przez te strzały trafiają tu, później do talii, później do mojej talii i zaczynają zamulać mi rękę i utrudniać mi wykonywanie zadań. No i tak jak mówiłem, jeżeli zrealizuję misję, wówczas dobieram dwie nowe misje i tasuję wszystkie karty, tworząc od nowa stos. Wykładam znowu 6 kart i gram dalej. A więc tak wygląda Super Hot. Bardzo możliwe, że jakieś małe błędy w instrukcji popełniłem, ale jest dostępna instrukcja na kampanii Kickstarterowej, jest też dostępna wideo instrukcja, także jak ktoś bardzo, bardzo szczegółowo chce poznać zasady gry, to tam można tego poszukać, a ja powiem Wam o moich odczuciach. Ja bardzo rzadko gram w gry sam, naprawdę bardzo, bardzo rzadko. Jak gra ma opcję, żeby grać solo, i tak rzadko ją sprawdzam i może nie ma się czym chwalić, ale tak po prostu jest. Unikam grania samemu. Czasami, jeżeli rzeczywiście ludzie mówią, że bardzo, bardzo, bardzo fajna jest rozgrywka solo w jakiejś grze, to to sprawdzam. Tutaj mam wariant tylko solo i o tym wariancie mogę Wam powiedzieć, więc ta moja opinia też jest tylko dotycząca części całej gry. I ten wariant solo jest naprawdę bardzo fajny. To nie jest jakieś odkrycie Ameryki. Nie ma tutaj jakiegoś, prawda, olbrzymiego szału, ale jak na gracza, który nie gra w solo i unika tego typu gier, to mi się naprawdę spoko w to grało. To jest taki trochę pasjans to jest może złe słowo, ale zarządzanie, wykładanie, zdobywanie kart, to jest taki miks troszeczkę między tym, że rzeczy się dzieją na autoplayu, a tym, że mamy jakieś decyzje. Miks tego, że kontroluje przebieg gry, ale też jest spory element tego, co się ułoży i to mi się podoba. Tak, to mi się podoba, więc to nie jest taka gra, że można wszystko od początku do końca obliczyć. Różnie się to rozkładają misje, różnie nam się karty będą pojawiały na stole i w różny sposób będziemy na to jakoś reagowali, a więc każda partia jest inna od poprzedniej, nie możemy wejść z jakimś tam założeniem, szczególnie te zadania, które mamy, mocno nas nakierowywują, a oprócz zadań i tak musimy dbać o to, żeby kart się pozbywać i tak dalej, i tak dalej. I to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Trzeba kombinować tutaj na różne sposoby, czasem lekko zaplanować, czasem poświęcić coś w tym ruchu, przyjąć może jakąś kulę w tym ruchu, żeby w następnym ruchu coś dostać więcej albo zrobić jakąś misję. Naprawdę jak na grę solo, tak? No ja jak nie mam jakiejś wielkiej radości z grania w gry planszowe czy karty solo, ale jak na grę solo naprawdę mi się w to fajnie gra i bardzo chciałbym sprawdzić wariant, gdzie jest rywalizacja. Także w tym momencie oceniając ten jeden wariant, oczywiście on pokazuje, prawda, na czym będą polegały pozostałe. Gra podoba mi się bardzo i myślę, że mogłaby być naprawdę fajną karcianką takiego właśnie do pogrania 1 na 1, gdzie ten wariant solo jest na tyle fajny, na tyle dobry, że możemy sobie rzeczywiście, wiecie, wieczorkiem oglądamy jakiś serial i nie chcemy zająć jakoś ręce. Albo jak ja w tą grę grałem, zazwyczaj grałem w nią gdzieś tam w ciągu dnia w pracy, to oglądałem to, co sobie tam oglądam na YouTubie, jakieś dwa odcinki po 10 minut i no może więcej, tam mniej więcej partia mi wychodziła 25-30 minut, ale czasami szybciej przegrywałem, czasami szło to sprawniej, no ale tak jak mówię, jest to gra, która jest fajna do czegoś, coś słuchamy sobie w tle, czy muzyki, czy jakiegoś podcastu i sobie w tym momencie wykładamy karty, kombinujemy, w jaki sposób tu je zdobyć i jak to wszystko rozegrać. Naprawdę bardzo fajny jest ten motyw tego, że wykładam karty i kupuję do ręki, i też decyduję, jakby kontroluję, które trafią na mój stos kart odrzuconych. Losowość sytuacji czasami sprawia, że no cóż, widzę, że okej, teraz przez dwa ruchy będę obrywał i prawdopodobnie przegrałem, ale w większości przypadków mogę dużo rzeczy mądrze zaplanować i pokombinować. Tyle. Fajna gra, nawet bardzo fajna gra w wariancie solo. Także jak miałbym oceniać tylko ten wariant w oderwaniu od wszystkiego innego, co jest trochę bez sensu, to dałbym grze 4 na 5, ale ciekaw jestem tego, co będzie dalej. Jeżeli kolejne warianty, że tak powiem, utrzymają poziom i będzie się w nie fajnie grało, no to może nawet ocena skoczy. Jeżeli cała reszta będzie to dokładnie to samo, albo nie będzie dawało fajnej frajdy z rywalizacji, nie wiem, no to może ocena troszeczkę spadnie. Tak czy siak na pewno warto się tym zainteresować i jak wyjdzie po polsku, to poczytać, a może nawet kupić, jak takie coś Was jara. I tyle. Super Hot Card Game. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Hej!
Właśnie trwa przedsprzedaż gry Słowny Ninja. Jest to najnowsza gra mojego autorstwa. Świetna, słowna gra karciana dla całej rodziny. Po lewej możesz zobaczyć, jak ona wygląda, a po prawej przejść od razu do strony sklepu.